To się dzisiaj pospało, co? Figunia, prowadź. Dzisiejsze śniadanie na dwie patelnie i na dwie miski. Tutaj pankejki dla Grzesia keto. Ciekawa jestem, jak będą smakować. A tutaj placki bananowe dla reszty. Mam wrażenie, że dzisiaj utknęłam w kuchni, jak nie późne śniadanie. Teraz gotuję makaron do zupy pomidorowej dla dzieciaków, ale za niedługo jadę z Jaśkiem na fizjo, odwiedziny w banku, później jeszcze jedziemy na salę, jutro czterdziecha Grzesia, więc mam nadzieję, że wszystko wypali. Trochę się tym stresuję, bo ja wszystko, para tutaj, sorry, ja wszystko organizowałam, więc mały stresik jest, bo dużo osób współodpowiada za to, ale powinno być dobrze. Usiądź, Figa, dostaniesz coś. Patrzcie, jakie sztuczki.
Dostajesz, dostajesz, dostajesz.
Siadaj, Figa, siad, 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 siadaj, usiądź, siadaj, tak.
Siadaj, siadaj, siadaj. Tu, siad, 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 siad. Tak.
Brawo, daj jej teraz, bo ona czeka.
Proszę. Doczekałam.
Dobra, wracamy do garów. Będzie ryba, to jest polędwica z dorsza. Trochę ją posoliłam, popieprzyłam i szykuję surówkę. U rodziców w piwnicy jest taki wielki baniak gliniany z kapustą i w słoikach od mamy biorę, bo u nas nie ma gdzie takiego baniaka trzymać. Więc będzie suróweczka do tego i zobaczymy. Jak słyszycie w tle, ryba jeszcze się smaży, ale pokażę Wam, zrobiłam dorsza w dwóch panierkach. Tutaj bliżej mnie klasycznie bułka tarta, a tutaj jakaś keto panierka, taki, taki gotowiec. Wiecie, że ja mam jakiegoś pecha i nie ma moich wyników. Ja już się pogodziłam z tym, że nie będzie, muszę napisać reklamację. Specjalnie pojechaliśmy, nie będę mówiła gdzie dokładnie, no ale jest to jedna z chyba większych, no dwie największe są w Polsce, tak, na rynku firmy, które zajmują się badaniami krwi i są takie bardzo powszechne. No i pojechaliśmy specjalnie do Legnicy, żeby później sobie wyniki pobrać przez internet. Wiadomo, każdy dostaje karteczkę z takim swoim kodem, ze swoim numerem, żeby mieć je do pobrania. I słuchajcie, mojego kodu nie da się wprowadzić, jak się go wprowadza, to po prostu tych wyników nie ma. Na infolinii mi mówią, że no nie są w stanie mi pomóc, bo taki kod nie istnieje. W punkcie mówili, że zgłaszali to informatykowi i że faktycznie coś jest nie halo, no ale już minął ponad tydzień, wyników nie mam, więc nawet jak już będą, to ja chyba nie uwierzę, że to są moje. Tak czy inaczej muszę je powtórzyć. No szkoda, bo już bym wiedziała. Chodź tu, chodź tu, pokaż się. Żeniu, wróć tu na sekundę, bo tu pytają się w pytaniach i odpowiedziach, co skłoniło Cię do keto. Chęć schudnięcia, tak?
Co?
I to, żeby nie być głodnym, żeby dużo jeść.
No. No łatwo, łatwo to się ogarnia. Impreza przychodzi i da się imprezę przeżyć nawet.
Apelujemy o szacunek i kulturę w komentarzach.